Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. To list od dzieci już przyszedł, <laughs> Franciszku. Witam cię w moim domu. Będę już wstawał, bo dzieci czekają. <laughs> o, to są moi mai pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. <laughs> Wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Franciszku. Przed zaśnięciem czytałem o tobie: Wiem, że ciężko pracujesz. Jesteś z Polski, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniesz, i masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że byłeś w tym roku nad morzem, Franciszku. A to chyba twoje zdjęcie z wakacji. Ale cudownie. No, dobrze, już wystarczy. Ech, chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. Sre. Zaraz, zaraz. Nie mogę wejść w piżamie, bo znowu będą śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie a tak, tak, gwiazdeczko wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy czekaj może wąsa podetnę nie, wąsa lepiej, nie tysiąc lat mi ruszył. a wąs musi być Mikołaj bez wąsów jak święta bez Mikołaja jak flip bez felapa no cóż, chodźmy już sprawdzić te listy I... ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata Zobaczmy, co tu mamy, o co mnie ktoś prosi O, ktoś zamówił sobie kucyka Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie Dobrze, dobrze, tylko nie widzę zamówienia na Twój prezent. Czy aby na pewno jesteś na mojej liście grzecznych dzieci? Nie, Marcie, zaraz zapytam elfa obserwatora, który cały rok cię obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam Elwa obserwatora. Tak dzwonię w sprawie... A, już wiem! Tak, tak, przekażę, oczywiście. A. Aha. Franciszku, Elw obserwator przekazał mi, że czasami... Nie chcesz spać w swoim łóżku? Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Bądź dzielny i odważny. Na pewno dasz sobie radę. Zaraz, zaraz, a lista grzecznych dzieci ci powiedział, że jest tu na biurku. Ojejku, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteś na tej liście. Hmm. Mam na to sposób. Pięknie. Mhm. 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 Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu twoje zdjęcie. Ach, czekaj, czekaj. A, a tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest. Ach, cudownie. Znaczy to, że jesteś na liście grzecznych dzieci. A, gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O. Ale fajną masz rodzinkę. Każdy wydaje się bardzo miły. To prawdziwy skarb. Franciszku? Hmm, tylko co z twoim prezentem? No, trzeba koniecznie zawiadomić elfy, że jesteś na liście grzecznych dzieci, żeby zdążył zapakować prezent na sanie. Ach wiem, co zrobię. Hmm, będę musiał wysłać ten list. No leć, kochany. Franciszku? Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z twoim prezentem? O, co tam moje małe Ach, o, A, O, faktycznie zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Franciszku? Poznajesz. Hmm. Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno cię kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochasz. Kochane elfy. Słuchajcie, mam dla Was jedno specjalne zamówienie na prezent. Czy dostaliście ode mnie list? Tak, o wyśmienicie. No to gdzie są te prezenty? Franciszku. Twój prezent jest już na saniach. Świetnie, czyli możemy ruszać. Prezenty mam, ranifery na Aj, mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce. Cała na przydródą. Ale prędkość. O, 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 tylko gdzie ty mieszkasz? A, ja, spytam elfa obserwatora. Halo, zasnął chyba. Od dziś nazwę go elfem śpiochem. Zobaczmy, gdzie mieszkasz. A to tutaj, prawda? O, wy Teraz na pewno do ciebie trafię. No w drogę. Wesołych książ i do zobaczenia wkrótce. We wish you a merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.